Cześć moi kochani, witam was na kolejnym szybciutkim odcineczku. Druga ewolucja w tym sezonie nas czeka. Na początku jeszcze tylko powiem szybko parę ogłoszeń. Zapraszam was na Discorda, gdzie omawiamy, są działy ze wszystkimi grami Supercella i nie tylko. Zapraszam was do klanu Brave Poland. Jeżeli wam podoba się to, że lider, czyli ja, mało gra Clan Warsy, a są ludzie, którym zależy i chcesz im pomóc rozwijać się dalej, to serdecznie zapraszam. Oraz zapomniałem w poprzednim odcinku powiedzieć, że Goblin Giant będzie dostępny w Pass Royalu, a ewolucja Drilla, którą właśnie dzisiaj zobaczycie, będzie w ofercie. Nie pytajcie za ile, kiedy, jaka, chyba kiedy to chyba w połowie sezonu, tak mi się zdaje, nie pamiętam dokładnie, czy była podana data. Dobra, ale cykl dwa, Goblin Drill. No i tu się zaczynają, zaczynają schody. Ciekawe, jak wam będzie się ta ewolucja podobała. Najpierw zerknijmy statystyki tego. Yy, widzicie, macie spawn damage sto dziesięć, poczekajcie. Yy, tutaj najważniejsze jest, że spawn będzie trzy sekundy. W ogóle będą takie trzy etapy. Jak przy Giancie mieliśmy, że doszło jego życie do połowy i zaczął spamić tymi goblinami, to tutaj Drill ma takie dwie aktywacje. On idzie w miejsce, którego rzucimy, idzie, później przeskakuje w drugie miejsce i w trzecie miejsce. Ale spokojnie, te miejsca będą na mapie widoczne. Teraz taki szybciutki gameplay wam pokażę. Właśnie ten drill leci na wieży. Jak widzicie, te miejsca są widoczne, gdzie ten drill się później pojawi i on tak dochodzi znowu do kolejnej kreski i ten drill zmienia pozycję. Ale myślę, że pokażę wam troszeczkę na takim większym gameplayu, który dla was przygotowałem. Samym zobaczcie zresztą sami. No i tutaj właśnie macie pokazane, jak już drill wędruje na tą wieżę. Widzicie, są trzy punkty, dwa punkty dosłownie, bo w trzecim on się pojawia na początku i po każdym etapie tutaj zaczyna ten drill zmieniać pozycję i się pojawia w innym miejscu, ale to wszystko jest widoczne, jak widzicie, każdy ten punkt, tutaj cofnę troszeczkę, o, każdy ten punkt, jak widzicie, jest widoczny na mapie, więc spokojnie będzie tutaj to wszystko do ogarnięcia, mam nadzieję, ale jak będzie to z użytecznością, przekonamy się z czasem. Więc tak, druga ewolucja Goblin Drill, no ja tak szybciutko wam to pokazuję, a wy sami mi później w komentarzu napiszcie, co o tym sądzicie. Zostawcie łapeczkę, subskrypcję, jakiś komentarz dla zasięgu i do zobaczenia w następnym odcinku.